Siemanko, w dzisiejszym filmie pokażę Wam kilka sekretów, których na pewno nie znaliście. Zaczniemy od motoru. Musimy zespełnić sobie motor. Ten czerwony już stoi i się zmniejszyć na najmniejszego ludzika. Ja już się zmniejszyłam i zauważyłam też, że tutaj można się tylko zmniejszyć na 0,5, a kiedyś najmniejsza postać była 0,4. Teraz bierzemy animację i wciskamy lay down i teraz, widzowie, musimy wejść do tego motoru, tak, żeby nie było nas widać i żeby ktoś pomyślał sobie, że to jedzie motor duch. Ale ja sobie jeszcze schowam uszy i ogon, żeby mi później nie przeszkadzały. Okej, uwaga, podchodzi się tak i się klika, widzowie, można skakiwać, ale też nie trzeba. Przez to, że ja mam duże, słuchajcie, włosy jakby takie szerokie, to może je sobie też zniszczę i na razie będę łysa, słuchajcie, na potrzeby tego sekretu. Teraz już jadę, teraz już jadę. Co jeszcze można zrobić, żeby tutaj nie było widać naszych rąk? Ano to, że wejść tutaj i na przykład pomalować się na czarno. Wtedy będzie to wyglądało tak jak reszta cała motoru, jak jego części i tak dalej. Więc teraz odpowiednio sobie wejdźmy na ten motor. Można do przodu i do tyłu, widzowie, bo tutaj jakby dwie osoby się zmieściły. No i jedziemy, widzowie. Jest moja rejestracja, jest moja nazwa, ale widzowie nie mogą mnie znaleźć. O, jest tutaj Wicka. No i jakiś tu, słuchajcie, jest motor taki, że to duch obsługuje, prowadzi ten motor. Dziwne sprawy, nie? Ale ona, dobra, pisze coś, pisze coś. Omg, co omg? Jestem duchem. <laughs> Motor sam jeździ, XD. <laughs> Jest, jest, słuchajcie. Dziwne to jest zjawisko, co nie? Ale możecie innych właśnie w ten sposób nastraszyć. No i oni sobie pomyślą właśnie, że motor sam jeździ. Co? Omg, kolejna. I teraz pokazujemy wam kolejny sekret. A jeszcze mogłabym wam pokazać, że w sumie ten motor może być w płomieniach, dlatego może już nie będę się przemalowywać i nie będę też ściągać z siebie tych rzeczy, ale mogę zrobić lay down, wejść znowu na to i patrzcie, co teraz zrobimy. Max speed oczywiście damy 200. Weźmy gwiazdkę i zobaczcie, tutaj może być dym, może dym lecieć z tego naszego motoru, ale może też ogień. I to wygląda moim zdaniem mega. To mi się od razu kojarzy z takim jednym filmem, gdzie właśnie pewien gościu sprzedał duszę dla diabła, a on jeździł motorem i właśnie jego motor tak płonął. Ale no, możecie sobie też jeszcze coś takiego wypróbować. Ciekawe, czy widzowie to potrafią. Tutaj trzeba mieć Game Passa, aby to zrobić, aby załączyć ogień i właśnie dym. Ale lecimy do kolejnego sekretu. Nie wiem, widzowie, czy znaliście taką kryjówkę fajną, ale zsiądźmy sobie z motoru i dojechałam w te miejsce. Tutaj jest taki most i tu się idzie właśnie. Tylko muszę zajść z motoru oczywiście.
Idę tu. Można się zmniejszyć, to jeszcze lepiej będzie. I zobaczcie, tutaj może weźmy sobie backpack i flashlight. Gdzie jest ta flashlight, której zawsze też nie mogę znaleźć w tym ekwipunku. Dobra, okej, mamy latarkę. I zobaczcie, tutaj jest też takie tajne miejsce, gdzie można się w sumie rozbić namiotem na przykład i spędzić tutaj noc. Ale to jest bardzo dobre miejsce do chowania się właśnie. Eksplorujmy, tylko zmniejszymy się jeszcze na mniejszego ludzika. O, patrzcie, tutaj to byłoby epickie miejsce właśnie do chowania się. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zagrać ze mną w chowanego właśnie tutaj w Brookhaven. No to jest epickie miejsce, już tutaj dawno, dawno, dawno temu byłam. Zobaczcie, jakie to jest wielkie miejsce. Patrzcie, patrzcie, patrzcie tutaj, patrzcie tutaj. O tu. I my ciągle jesteśmy tak naprawdę w górze. To jest mega mocne miejsce do chowania się. Udowodnię wam, że w Brookhaven istnieją duchy, widzowie. Musimy sobie zespełnić dom i zaraz wam pokażę ten taki niezwyczajny dom. Czekajcie, nie te miejsca, tylko South House. Trzeba iść tam. To jeszcze nie tu. South Estate. Okej, tutaj chciałam iść. Dobra, i tutaj zespełnimy sobie dom, taką przepiękną willę na wodzie, widzowie. I tutaj znajdują się duchy. Jest akurat jeszcze noc, można powiedzieć, po trzeciej, więc to jest idealna godzina duchów, kiedy one się tutaj pojawiają. Tylko musimy wejść do domku i zgasić wszystkie światła. Dobra, siedźmy sobie, słuchajcie. Ej, zgasić te światło! Zgasić! Zgasić! Szybko zgasić! Ma być ciemno! Ma być ciemno! Zgasić tę latarkę. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że tu będą gdzieś duchy, żeby wam to pokazać. Kiedyś był tutaj sneak. Takie skradanie się. Jest! Jest sneak. Dobra. Musimy być cicho, widzowie. Musimy być cicho, bo tu są gdzieś duchy. Ej, poczekajcie. Słyszycie to? Jakby coś słyszałam. Ej, gdzie są te duchy? Jak zobaczę, to się tak wystraszę, że nie wiecie nawet. A tu są drzwi? Nie. Gdzie on? Robi się taki dziwny dźwięk, ale nie widzę tego ducha. Może dlatego, że się tu jeszcze pali światło. Zgasić to światło! Zgasić to światło! Słyszycie to? Słyszycie to? Słyszałam gdzieś. Gdzie to chodzi?
Ej, no pojawia się dzień, a my te dźwięki nadal słyszymy. To musi być opętany dom. Tutaj też trzeba pogasić światła. Czemu tak się dzieje z tym światłem? Jest duch! Jest duch! Widzieliście to? Oh my god. Ale zniknęła, bo palicie latarki. Ja mówiłam, żeby nie palić. Stał tu duch. <gasps> Ej, ukryjmy się. Ukryjmy się. Jakoś się ukryjmy. Tylko jak? Lay down. Zróbmy lay down. Dobra. O nie. Coś uderza. I ja tu będę, widzowie, patrzeć. Słyszycie to? Idzie gościu. Ej, on ma dziwny chód. Oh my god. Ej, boję się go. Boję się go. Czy on idzie na mnie? Mam bardzo dziwny chód. Czy ten duch go wysłał? Czy ona się tu pojawi znowu? Jejku! Jest! Jest duch! Jest duch! Jest duch! Jest duch! Ale się pojawiła tak znienacka, nawet żadnego dźwięku, widzowie, nie było. Mówiłam wam, że tutaj są duchy. O nie, jak tu wszystko coś wali. Ja stąd, widzowie, uciekam, uciekam, uciekam z tej chaty i więcej jej w życiu nie spełnię. Ciekawa jestem jeszcze, czy gorące źródełka widzieliście w ogóle w tej całej posesji. Dlatego jeszcze na chwilkę tutaj wróćmy, widzowie. Idźmy sobie tędy i zobaczcie, tutaj jest coś takiego, taki trójkąt ułożony z kamieni i to jest ciepłe źródło, bo ogólnie basen, zobaczcie, nic tutaj nie idzie, żadna para, a tutaj idzie para i jak sobie usiądziecie, to jesteście tacy jacyś, nie wiem, różowi, bardziej może czerwoni i tak dalej. Tutaj jest mega po prostu gorąco. Fajne miejsce do chillowania, dajcie znać, czy korzystaliście z niego, czy już je wcześniej widzieliście. Widzowie, spróbujmy jeszcze coś innego, coś, co ostatnio chciałam zrobić, ale zapomniałam. Do tego jest mi potrzebny jakiś właśnie widz, więc sobie wyjdę tutaj, bo muszę coś zespałnić. Chcę wziąć wózek. Widzowie, teraz wam pokażę, jak kogoś zdenerwować w Brookhaven, czyli na przykład musimy sobie wziąć taki wózeczek i kogoś zgarnąć do niego, więc mam już dwie osoby i w określonym momencie trzeba wyłączyć ten wózeczek, czyli ja muszę nacisnąć jedyneczkę, dziewczyny nagle z tego wózka wypadną. Możecie kogoś wkręcać po prostu, że gdzieś go zabieracie ze sobą, a tak naprawdę musicie go wyrzucić z wózka i najlepiej jeszcze byłoby zrobić to w przepaść, ale uwaga, naciskam jeden, pyk i upadły. Widzieliście to? Widzieliście to? Zróbmy to nad przepaścią, spróbujmy zrobić to nad przepaścią. Dobra, teraz mam dwóch chłopaków, patrzcie, jadę tu, jadę tu. Czy się skumają?
Upadli tam! Zobaczcie, nie skumali się, siedzieli nadal do końca, uwierzyli mi, zaufali mi, a ja ich zrzuciłam z tej przepaści. Coś podobnego, widzowie, więc musimy sobie zespałnić tym razem wielki autobus szkolny. Pek, ja nim mam kierować, nie ktoś inny, tylko ja. Dobra, i jedziemy do centrum, widzowie. Jedziemy do centrum, ona fajnie tu stoi i pokażę wam, jak zrobić tym właśnie autobusem, żeby wywaliło go w kosmos. Patrzcie, tutaj sobie tylko naprostujmy. I musimy, widzowie, najechać właśnie na tą taką trampolinę, która wybijała nas nad basenem zawsze do góry. Teraz wjedziemy nią, tym autobusem, wjedziemy na nią i zobaczymy, czy to zadziała. Tak niby działa jakiś sekret, więc wypróbujmy go, widzowie. Najeżdżamy, najeżdżamy, najeżdżamy. Dobra, odbija mnie, ale nie wybija. Poczekajcie, bo to trzeba dobrze zrobić, nacerować. O, poczekajcie, bo wjeżdżamy na to. Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Jeszcze sobie cofnijmy. O, zróbmy tak, dobra. I teraz uwaga, do przodu, do przodu. O, teraz, teraz, teraz na tą końcówkę, na tą końcówkę. Muszę zespałnić jeszcze jeden, jeszcze jeden. Próbujemy jeszcze raz, widzowie. To musi nam tu zadziałać. N. Uż ty, kurde. Odbija to. Ale musi mnie to wybić. Nie, tylko nie do wody. I N. Uż ty, uż ty, uż ty. No najedź na to, najedź na to. Ciekawe, jak to działa, jak to jest przecież wyżej, a koła niżej są. To jak tam ma niby najechać? Poczekajcie. N, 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 N. Oż ty, oż ty, oż ty. Widzowie, jeszcze mam jeden pomysł. Wiecie, co bym zrobiła? Usunęłabym te auto i tutaj skacząc w locie bym zespałniła. Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Dobra, wywaliło nam trochę ten autobus. Zobaczcie, co się dzieje, patrzcie. Najlepiej to sobie go tutaj w locie właśnie spałnić. No, mówię wam. Nie wiem, czy widzowie już tak nie małpują, ale patrzcie, upadnie teraz to. No, trochę go wybija gdzieś tam do wody dalszej, albo na ziemię, albo właśnie w ten sposób. Czyli ogólnie to działa, widzowie, ten sekret działa, tylko dobrze trzeba tutaj jakby skoczyć i postawić ten autobus właśnie, ale ogólnie to działa, bo widzieliście, że ten jeden autobus mega wysoko poleciał w kosmos. Sprawdźmy sobie, widzowie, jeszcze jeden hak. Jestem bardzo ciekawa, czy on zadziała. Powiem wam szczerze, że dwa razy próbowałam i nie działało. Chodzi mi o tutaj niewidoczność, że będziemy właśnie niewidoczni. No i jak to zrobić? Musimy sobie, widzowie, wcisnąć Shift i F i oczywiście wziąć z ekwipunku naszego backpacku te właśnie binookulary. Uwaga, pyk, mamy to i mamy, co nie?
Okej, dobra. I jak widzicie, na razie wszystko widać, mnie też widać. Teraz wciskamy Shift i F, widzowie. Teraz to. No i niestety, widzowie, patrzcie, to nadal nie działa. Shift i F. Mam nawet lornetkę i widzowie. Ej, patrzcie, nie ma mnie, ale to tylko mnie nie ma, dlatego że ja patrzę na innych, a jak wyłączę, słuchajcie, lornetkę, to jestem. Więc tak naprawdę mogłabym powiedzieć, że ten sekret nie działa, a wkręcają nam oczywiście, że działa. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, czy sprawdzić jakiś sekret właśnie. Może czymś mnie zszokujecie, czego ja jeszcze nie znam. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, która rzecz, którą Wam dzisiaj tu pokazałam, spodobała Wam się najbardziej. Mi chyba ten motor. Jeśli Wam się podobał filmik, to zostawiajcie mi tutaj łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a ja się z Wami żegnam i widzimy się jutro w nowym filmie. Pa, pa!